Yo, this shit O P.
Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy Q and A. Yy, zostawić siedemnaście komentarzy, jesteście koksami. Dobra, odpowiadam na pytania. Pierwsze. Lepiej od Konwiczka, no ale to wiesz. No to jest jakby fakt już, nie? Tutaj te-, tego nie trzeba pisać, bo nawet jakbym dał czarny ekran i napisał pozdro, no to by było już lepiej, także to dzięki, ale, ale myślę, że to jest zrozumiałe dla każdego, także niepotrzebne to było. E, czemu nagrywasz Mobizen na komputerze? No więc tutaj już się wkradł pierwszy błąd, ponieważ użytkownik Niciokply nie wie, że nagrywałem to na komórce. No właśnie, tutaj mamy już pierwszy problem, ale odpowiadam na, na komentarz, czyli czemu nagrywasz Mobizen na komputerze? Odpowiedź to nie nagrywam Mobizenem na komputerze. Kolejne, dlaczego nagrywałeś to na dworze? E, teraz też nagrywam na dworze. Z takiego samego powodu, czyli wracam sobie z, można powiedzieć, e, siłowni na wolnym powietrzu, na świeżym powietrzu, tak? To jest takie bardzo ładne sformułowanie, bardzo ładne określenie. Także tak, wracam stąd. E, czy będzie ser? Ja z Minecraft. E, Minecraft to jest chyba ta... Minecraft, tak? Tak. E, czy będzie seria? Znaczy seria nie, raczej nie będzie, bo nie gram w niego sam, gram z kimś, z ziomeczkami, których pozdrawiam, więc raczej nie będzie, ale dzięki za komentarz Wikko Games. Myślę, że jakieś gierki ci się fajnie uda nagrać. Bąbel. Nagrasz kiedyś jakiś gameplay z Lola? Eee, nie, nie nagram, bo jestem słaby. A po pierwsze nie, nie da się nagrywać na komputerze, komputer to gówno. A po drugie, yy, jestem słaby i no i tyle, tyle. Nie, nie ma co pokazywać jakby. Więc widzę, po krótkim cięciu lecimy do kolejnego pytania od masnego zioma. Czy planujesz w przyszłości zrobić własną ekipę, tak jak u Chrisa? I czy będzie ona lepsza od niego i będzie zarabiać o wiele więcej mamony od jego ekipy? No wiesz, masny ziom. Mm, można powiedzieć, że się nie powodzi, tak? Na razie się nie powodzi. Ale myślę, że w najbliższym czasie Taka ekipa była do zrobienia. Mam szczerą nadzieję, że do niej dołączysz. Um, tak, tak, będzie, będzie. No oczywiście, że będę zarabiać więcej mamony. Tylko wiecie, no, żeby była dobra ekipa, to musi być ktoś śmieszny yy, i dziewczyna jakaś, albo najlepiej parę dziewczyn. To jest w ogóle, to jest tak naprawdę przepis na, na, yy, na sukces YouTube'a, YouTubera. Yy, później kolejne pytanie. Lubisz mnie? No oczywiście, że lubię. Nie wiem, czemu miałbym cię nie lubić. Eee, dziękuję za komentarz użytkowniku Nikola Nowosielska. Pewnie, że cię lubię, ale nie wiem, co mógłbym tutaj dodać w tym pytaniu, w sensie w tej odpowiedzi. Ale dziękuję za komentarz. A właściwie za dwa komentarze. No więc dziękuję, ziomeczki, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że ktoś to obejrzy do końca. A jak nie, to trudno. Ja was kocham. Pozdro sześćset i widzimy się, słyszymy się w jakimś odcinku kolejnym, ale to jeszcze zobaczymy kiedy. Mam nadzieję, że niedługo. A i mam nadzieję, że ten się pojawi dosyć szybko, czyli nagrywam to w sobotę dziewiątego stycznia, to może będzie w niedzielę, albo nawet w sobotę dziewiątego stycznia. Zobaczymy. Jeszcze raz siema i pozdro.
Five, six,
Seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.